Jak inwestować w fundusze emerytalne? Inwestowanie w fundusze emerytalne to jedno z najważniejszych działań, które można podjąć, aby zabezpieczyć swoją przyszłość finansową. Wybór odpowiedniego funduszu, zrozumienie związanych z nim korzyści i ryzyk, a także śledzenie inwestycji na przestrzeni lat, to kluczowe elementy skutecznego planowania emerytalnego. Ten artykuł dostarczy Ci wiedzy na temat funduszy emerytalnych oraz pomoże w podjęciu świadomej decyzji dotyczącej inwestycji na przyszłość. Czym są fundusze emerytalne? Fundusze emerytalne to specjalne rodzaje funduszy inwestycyjnych, które mają na celu gromadzenie kapitału na emeryturę. Działają one na zasadzie długoterminowych inwestycji, które z czasem mają przynieść zyski pozwalające na wypłatę środków po osiągnięciu wieku emerytalnego. Fundusze emerytalne zbierają składki od uczestników, a następnie inwestują te środki w różne aktywa, takie jak akcje, obligacje, nieruchomości czy inne instrumenty finansowe, w celu pomnażania kapitału. Fundusze emerytalne mogą być częścią obowiązkowego systemu emerytalnego, jak w przypadku otwartych funduszy emerytalnych, O F E, w Polsce, lub stanowić formę dobrowolnego oszczędzania na emeryturę, jak indywidualne konto emerytalne, I K E, czy indywidualne konto zabezpieczenia emerytalnego, I G Z E. Każdy z tych funduszy ma swoje specyficzne zasady działania, opodatkowania oraz możliwości inwestycyjne. Rodzaje funduszy emerytalnych. Fundusze emerytalne można podzielić na kilka głównych rodzajów, w zależności od ich struktury, strategii inwestycyjnej oraz celów, jakie mają spełniać. Otwarte fundusze emerytalne, O F E, to fundusze obowiązkowe, w których uczestnictwo jest zazwyczaj wymogiem prawnym. O F E inwestują zebrane składki w różnorodne aktywa, a ich głównym celem jest pomnażanie kapitału na przyszłość. Indywidualne konto emerytalne, I K E, i indywidualne konto zabezpieczenia emerytalnego, I G Z E, to fundusze dobrowolne, które umożliwiają samodzielne oszczędzanie na emeryturę z korzyścią podatkową. I K E i I G Z E różnią się między sobą przede wszystkim formą opodatkowania oraz limitami wpłat. I K E umożliwia wypłatę środków po ukończeniu sześćdziesięciu lat bez konieczności opłacania podatku od zysków kapitałowych, natomiast wpłaty na I G Z E można odliczyć od podstawy opodatkowania, co obniża bieżący podatek dochodowy. Pracownicze plany kapitałowe, P P K, to inny rodzaj funduszy emerytalnych, które stanowią formę oszczędzania współfinansowaną przez pracodawcę, pracownika oraz państwo. P P K są stosunkowo nowym rozwiązaniem na polskim rynku i są przeznaczone dla pracowników, którzy chcą gromadzić dodatkowe środki na emeryturę. Zalety inwestowania w fundusze emerytalne.
Inwestowanie w fundusze emerytalne ma wiele zalet, które sprawiają, że jest to atrakcyjna forma oszczędzania na przyszłość. Jedną z głównych zalet jest możliwość długoterminowego pomnażania kapitału. Dzięki regularnym wpłatom i reinwestowaniu zysków fundusze emerytalne mają potencjał generowania zysków, które z czasem mogą znacząco zwiększyć zgromadzone środki. Kolejną zaletą jest dywersyfikacja ryzyka. Fundusze emerytalne inwestują w różnorodne aktywa, co zmniejsza ryzyko związane z pojedynczymi inwestycjami. Dywersyfikacja pozwala na lepsze zarządzanie ryzykiem, co jest szczególnie ważne w długoterminowym oszczędzaniu na emeryturę. Nawet jeśli niektóre inwestycje przyniosą straty, inne mogą je zrekompensować, co stabilizuje wyniki funduszu. Korzyści podatkowe to kolejny ważny atut inwestowania w fundusze emerytalne. W przypadku I K E zyski kapitałowe są zwolnione z podatku dochodowego, jeśli środki zostaną wypłacone po osiągnięciu określonego wieku. Wpłaty na I K G E można odliczyć od podstawy opodatkowania, co obniża bieżący podatek dochodowy. Te korzyści podatkowe mogą znacznie zwiększyć wartość oszczędności na emeryturę. Jakie są ryzyka związane z funduszami emerytalnymi? Choć fundusze emerytalne oferują wiele korzyści, wiążą się także z pewnymi ryzykami, które warto wziąć pod uwagę przed podjęciem decyzji o inwestycji. Jednym z głównych ryzyk jest ryzyko rynkowe. Inwestycje funduszy emerytalnych są uzależnione od sytuacji na rynkach finansowych, co oznacza, że wartość zgromadzonych środków może się zmieniać w zależności od wahań cen akcji, obligacji czy innych aktywów. W okresach kryzysów finansowych wartość inwestycji może spadać, co wpływa na zgromadzony kapitał. Kolejnym ryzykiem jest ryzyko inflacyjne. Inflacja zmniejsza realną wartość zgromadzonych środków, co oznacza, że w przyszłości za zaoszczędzone pieniądze będzie można kupić mniej dóbr i usług. Dlatego ważne jest, aby wybierać fundusze, które mają potencjał generowania zysków przewyższających stopę inflacji, co pozwala na utrzymanie siły nabywczej kapitału. Ryzyko związane z wyborem funduszu to kolejny aspekt, który należy uwzględnić. Nie wszystkie fundusze emerytalne są równie skuteczne w pomnażaniu kapitału. Wybór funduszu o niewłaściwej strategii inwestycyjnej lub wysokich kosztach zarządzania może prowadzić do niższych zysków lub nawet strat. Dlatego kluczowe jest dokładne zrozumienie strategii funduszu oraz związanych z nim kosztów przed podjęciem decyzji o inwestycji. Jak wybrać odpowiedni fundusz emerytalny? Wybór odpowiedniego funduszu emerytalnego wymaga starannego przemyślenia i analizy kilku kluczowych czynników. Okres inwestycji jest jednym z najważniejszych aspektów. Osoby, które mają jeszcze wiele lat do emerytury, mogą sobie pozwolić na bardziej agresywne fundusze inwestujące w akcje, które mogą przynieść wyższe zyski, ale także wiążą się z większym ryzykiem. Z kolei osoby zbliżające się do wieku emerytalnego powinny rozważyć bardziej konserwatywne fundusze, które inwestują głównie w obligacje, oferując mniejsze ryzyko, ale i stabilniejsze zyski.
Koszty zarządzania funduszem to kolejny istotny element. Każdy fundusz emerytalny pobiera opłaty za zarządzanie, które mogą znacząco wpłynąć na końcową wartość inwestycji. Warto porównać koszty różnych funduszy i wybrać te, które oferują najlepszy stosunek jakości do ceny. Wysokie koszty zarządzania mogą zniwelować zyski, dlatego warto wybierać fundusze o konkurencyjnych opłatach. Wyniki historyczne funduszu również mogą być pomocnym wskaźnikiem przy wyborze. Choć przeszłe wyniki nie gwarantują przyszłych zysków, analiza historycznych wyników funduszu może pomóc w ocenie jego skuteczności w zarządzaniu kapitałem. Fundusze, które konsekwentnie osiągają dobre wyniki na przestrzeni lat, mogą być bezpieczniejszym wyborem. Koszty inwestowania w fundusze emerytalne. Inwestowanie w fundusze emerytalne wiąże się z różnymi kosztami, które należy uwzględnić przy podejmowaniu decyzji. Opłata za zarządzanie to najczęstszy koszt, który fundusze pobierają od swoich uczestników. Opłata ta jest wyrażana jako procent zgromadzonego kapitału i jest pobierana corocznie. Choć może się wydawać, że opłaty są niewielkie, w dłuższym okresie mogą one znacząco wpłynąć na wartość zgromadzonego kapitału. Opłata za wyniki to kolejny koszt, który niektóre fundusze mogą pobierać, jeśli osiągną określone zyski. Tego rodzaju opłata jest zwykle uzależniona od osiągnięcia z góry ustalonego poziomu zysków i może wynosić pewien procent od nadwyżki zysków. Chociaż opłaty te mogą motywować zarządzających funduszem do osiągania lepszych wyników, mogą również zwiększyć koszty inwestowania. Inne koszty, takie jak opłaty za wypłatę środków czy koszty transakcyjne, mogą być naliczane w zależności od rodzaju funduszu i polityki zarządzającego. Przed podjęciem decyzji o inwestycji warto dokładnie zapoznać się z prospektem informacyjnym funduszu, który zawiera szczegółowe informacje o wszystkich opłatach i kosztach. Jak monitorować swoje inwestycje emerytalne? Regularne monitorowanie swoich inwestycji emerytalnych jest kluczowe dla utrzymania kontroli nad zgromadzonym kapitałem i dostosowywania strategii do zmieniających się warunków rynkowych. Okresowe przeglądy wyników funduszu są niezbędne, aby ocenić, czy fundusz nadal spełnia oczekiwania i czy osiąga założone cele inwestycyjne. Warto również śledzić zmiany w składzie portfela funduszu, aby zrozumieć, w jakie aktywa są inwestowane zgromadzone środki. Analiza kosztów to kolejny ważny element monitorowania inwestycji. Regularne sprawdzanie, jakie opłaty są pobierane, pozwala na ocenę, czy koszty zarządzania funduszem są adekwatne do osiąganych wyników. W przypadku, gdy koszty rosną lub fundusz nie spełnia oczekiwań, warto rozważyć zmianę strategii inwestycyjnej lub przeniesienie środków do innego funduszu. Konsultacje z doradcą finansowym mogą być pomocne, szczególnie w przypadku, gdy sytuacja rynkowa staje się skomplikowana lub fundusz zaczyna przynosić straty. Doradca może pomóc w ocenie wyników inwestycji oraz zaproponować alternatywne strategie, które lepiej odpowiadają zmieniającym się warunkom.
Podsumowując, inwestowanie w fundusze emerytalne jest jednym z najskuteczniejszych sposobów na budowanie zabezpieczenia finansowego na przyszłość. Kluczem do sukcesu jest jednak świadome podejmowanie decyzji, regularne monitorowanie inwestycji oraz zrozumienie kosztów i ryzyk związanych z tym procesem. Dzięki odpowiedniemu podejściu można znacząco zwiększyć swoje szanse na komfortową i bezpieczną emeryturę.